Najciekawsze dla mnie były testy na tak zwanej ulicy. Kiedy zasadziliśmy pierwsze automaty, no to często spotykało się to z faktem, że w ciągu dnia musieliśmy pracować nad danymi funkcjonalnościami, a po południu wieczorem jeździliśmy i je testowaliśmy. Najbardziej takim dumnym dla mnie wydarzeniem był udział w instalacji pierwszego automatu w Poznaniu. To, co Basia wspomniała właśnie o badaniach, gdzie musieliśmy troszeczkę zakombinować, żeby odtworzyć sytuację, bo jeszcze nie ze wszystkim byliśmy gotowi. No a czasami też sprowadzało się to do tego, że było trzeba wziąć lutownicę i jakieś modyfikacje w celu przetestowania na szybko wytworzyć.
Dostałam takie zadanie, żeby nasze one-boxy doprowadzić do takiego stanu, jakby to powiedzieć, takiego production readiness, tak? Żeby w ogóle produkt był gotowy do tego, żeby nasi użytkownicy mogli z niego korzystać. No i też za zadanie miałam odsłonić te nasze one-boxy na aplikacji mobilnej, na platformie. No i padło pytanie kilka miesięcy temu, że no czy dasz radę? Tak sobie pomyślałam, no jak nie ja, to kto? No muszę dać radę, chyba nie mam wyjścia.